Zaczynamy.
Będziemy odpowiadać na Q&A. Siema, elo, witajcie.
<laughs> Dzień dobry, rodacy.
Czy PO może wejść w koalicję z PiS, żeby przegłosować mieszkanie na start?
Ten, moim zdaniem, statek odpłynął.
Chyba tak. Nie, żeby mnie to jakoś strasznie zaskoczyło, gdyby się to wydarzyło, ale mam wrażenie, że Tusk jednak wyczaił, że to jest niepopularne <laughs> rozwiązanie.
Jak w trzech zdaniach wytłumaczyć mojemu staremu, żeby zaczął jebać PiS?
Ojcu, czy chłopakowi, czy mężowi, bo to jest ważne.
Chuje.
Ja jestem za własnoręcznie dokonywanymi wyborami przez każdą z głosujących osób w Polsce.
Masz jeszcze dwa zdania. Ale...
<laughs>
<laughs> Nie wiem. Głosujcie na kogo chcecie.
Czy obajtek nie nosi majtek?
Ja mam nadzieję, że jednak tak. To znaczy, że nosi.
Nosi, nosi. Bo to jest porządny, konserwatywny polityk.
Dlaczego koper słabo rośnie?
Bo bardzo nie lubię kopru. To jest wszystko moja wina. Albo zasługa. Myślę, że zasługa.
Jak oceniacie stylizację probierza?
On point, skóra rekina, garnitur doskonały.
Ile zapłacimy za prąd i gaz od lipca?
Więcej niż probierz za garnitur.
Dlaczego Voldemort nie miał nosa?
Harry Potter dla milenialsów, sorry, ja już tutaj podporządkowuję się trendom w pokoleniu alfa, nie interesuje mnie ta franczyza.
Czy Miłosz przestanie kiedyś nadużywać słowa jakby?
O nie, co za diss tutaj?
Mam nadzieję, że tak. Co mogę wam powiedzieć? Chciałbym. Dziękuję.
To jest ręka pocieszenia. Czy planujecie zapraszać gości?
Kto wie, co przyniesie przyszłość?
Nie. <laughs> Nie, no nie wiem. Może
W sumie dlaczego komuna upadła?
wszystko wina papieża. Zasługa.
Czy wy coś potraficie, lewaczki z Czerskiej?
O,
To chyba do ciebie, lewaczko z Czerskiej.
ja nie wiem, ja tak staram się pokazywać, co umiem, ale kochani, no świetnie robię makaron z bobem.
Świetnie jeździsz na rowerze.
A dajcie rym do Macron.
Sikalafonie. <laughs>
Po co tramwaj na Gagarina?
No po to, żeby lewaki z Czerskiej mogły dojeżdżać do pracy komfortowo.
No jak to? A jak mam jechać do pracy samochodem?
No, pomyślcie trochę. Użyjcie głowy.
Po co są komary?
Właśnie, żeby mogła cały podcast się drapać, tak jak zrobiłam to w ostatnim odcinku.
Żeby muchy nie musiały nas denerwować 24 godziny na dobę.
Marta, pokażesz stópki?
No.
Proszę.
Nie, nie mów, że...
I tu jest taka emotka z dolarami w oczach, więc
O! No.
Z dolarami!
chyba ktoś chce ci zapłacić.
Ale to trzeba z góry.
Dlaczego kobietom zależy na ślubie?
A czy to pisze jakaś osoba, którego partnerka, jakiś chłop, którego partnerka chce ślubu, on nie chce?
NDX.
NDX.
NDX. Dlaczego kobietom zależy na ślubie?
Też chyba powinien swojej kobiety spytać. Znaczy swojej kobiety, której zależy.
No, ale to chyba powinien się chyba cieszyć, że jego dziewczyna pragnie związać się z nim na zawsze, tak wysoko ceni Andy'ego.
Jak ubijać śmietanę podczas okresu?
Blenderem, nie wiem, czym się ubija śmietanę? O, słaba w kuchni, o, niedobrze.
Taką ubijaczką.
A że w czasie okresu nie można ubijać śmietany? Ja się nie...
Chyba chodzi o to, że się waży czy coś.
A, że się waży, ja się nie znam na tych przesądach staropolskich. Nie ubijać śmietany, oddać mężczyźnie, niech ubija.
Czy grozi nam epidemia fentanylowych zombie?
Nie.
No już Donald Tusk schwytał w Żurominie słynnego ducha, więc Polska jest bezpieczna.
Dlaczego lekarze nie oddają krwi?
A nie oddają?
Oddają.
Chyba że oni oddają, jak pobiorą. <laughs>
Dlaczego ziewamy?
Żeby pokazać, że nie jesteśmy psychopatami, bo psychopaci nie ziewają, więc jak ktoś ziewa, to wtedy musisz to wyczaić i też ziewnąć, bo w przeciwnym razie to będzie podejrzane.
W co inwestować pieniądze?
W nasz podcast.
Absolutnie lepsza opcja niż jakiekolwiek inne, które przyjdą wam do głowy. Nic z tego nie będziecie mieli, ale chociaż ktoś będzie szczęśliwy.